Siemanko, witamy Was prosto z targów Silesia Fishing Gliwice. Jest to czwarta edycja tych targów, a z nami...
Robert Retmański, czyli Retman Carp Fishing, to Trotka Team i karpiarze z TikTonga, czyli elita karpiarzy z TikTonga w jednej osobie.
Dokładnie tak. Słuchaj Robert, yy, rozstawiacie się już nie pierwszy raz na tych targach. Co ogólnie myślisz o tych targach?
No słuchajcie, no to jest już bodajże czwarta edycja, dwie były tutaj w tym miejscu, jedna była w Katowicach i myślę, że ta jest największa, no gdzie jest stu czterdziestu wystawców, są bodajże trzy areny. No wiemy tutaj, że trochę na te areny jest ciężko trafić, no ale tutaj obiekt nie jest z gumy. My jesteśmy zadowoleni, tutaj stoimy nie w pobliżu Moonfina, jest z nami tutaj niedaleko Mivardi, jest Solar, także myślę, że tutaj naprawdę mamy bardzo, bardzo fajne miejsce i tutaj jako Trotka się fajnie prezentujemy na tym stoisku.
Yy, też myślę tutaj po wstępnym obejściu tego wszystkiego, myślę, że naprawdę jest to fajna konkurencja ogólnie na rynku takim targowym w Polsce. A teraz może yy, zaprosimy Was na kolejne targi, czyli na Rybomanię, bo na Rybomanii też będziecie.
Tak, oczywiście będziemy na Rybomanii. Yy, jeszcze nie wiem na którym stoisku, ale na pewno będziemy i myślimy, że te targi naprawdę w tym roku na Rybomanii przejdą do historii. Yy, na pewno przebiją rekord targowy, czyli trzydzieści sześć tysięcy. Myślę, że grubo będzie ponad czterdzieści tysięcy odwiedzających.
Tam czterdzieści tysięcy chyba sprzedanych biletów jest, nie? Spodziewają się troszkę więcej chyba ludzi.
Także będzie grubo, będzie grubo i polskie targi tutaj, polscy organizatorzy targów, wystawcy, nie mamy co się wstydzić naprawdę w Europie. Byłem niedawno na targach Carp den Bosch i tam było szesnaście tysięcy odwiedzających. Także tutaj naprawdę Polacy idą grubo, jak zawsze.
Także zapraszamy Was z tego miejsca już na Rybomanię, która odbędzie się szóstego marca, będzie trwała do niedzieli ósmego marca. E, także tyle. Dzięki Robert, a my lecimy dalej e, przeprowadzać różne wywiady na różnych ciekawych stanowiskach. Dzięki.
Dzięki.
Siemanko, jesteśmy na stanowisku CarpSeed razem z właścicielem firmy e, Mateuszem Nowakiem.
Siema, cześć.
I pokażemy Wam, co możecie znaleźć na stanowisku CarpSeeda tutaj i również na Rybomanii, bo będziecie na Rybomanii, nie?
Tak, tak. Będziemy na Rybomanii, także już teraz możemy Was zaprosić. No na razie zapraszamy na Silesię, bo się zaczyna.
Tak jest. Także co tutaj możemy, możemy znaleźć?
Wiesz co, ja bym zaczął od przynętówek yy, na początek, bo teraz mamy taki sezon fajny do nęcenia do P V A. I tutaj nasz taki topowy produkt to są Crunch Tigery. To jest kruszony orzech tygrysi, aromatyzowany i barwiony.
Mhm.
On jest w kilku smakach i aromatach, no a najbardziej te popularne to jest Hot Sting, czyli ten, co tutaj widzimy. Jest taki yy, smerfny kolor ma.
Mhm.
I drugi to jest taki yy, nasz najbardziej sprzedający się zapach, czyli Sweet, taki mega słodko, no taki słodki po prostu zapach.
Taki żółty dość yy, kolor. No i są orzeszki. Dzięki temu, że to jest pokruszone, no wiele osób, yy, też ten produkt powstał w ten sposób, że wiele osób chciało coś, co już będzie pokruszone, żeby nie musieć to kruszarką, bo orzechy się ciężko kruszy ręcznie.
Mhm.
No więc my to pokruszyliśmy, zapakowaliśmy w wygodny słoik wielokrotnego użytku. Można sobie do P V-ki dodać połowę, czy całość, czy do łódki wysypać. Jak coś zostaje, to zakręcamy i, i można użyć kolejnym razem.
Mhm. Myślę, że myślę, że to jest bardzo fajne, szczególnie na takie szybkie zasiadki, gdzie chcemy szybciutko do P V-ki y, zmielony towar wrzucić i po prostu łowić. Oprócz tego wszystko, od y, orzechów po kukurydzę, po konopie, wszystko tutaj możemy znaleźć.
Tak, no mamy pełną gamę, jesteśmy dystrybutorem surowych orzechów tygrysich. Mamy klientów hurtowych, detalicznych na Polskę. Mamy też takie orzeszki tygrysie na włos. Też byliśmy jedną z pierwszych firm, która takie orzeszki wypuściła. Teraz już jest tego więcej na rynku. Ale no, yy, chciałem pokazać Wam najbardziej popularną przynętę, która się sprawdza na wielu łowiskach. To jest X X L Sweet, tylko tutaj go nie mamy, ale weźmiemy go stąd. To jest po prostu duży, mega duży orzech, zalany takim likwidem, bardzo intensywnym zapachem. Też jest w dwóch wersjach zapachowych, słodkiej i śmierdzącej. No i to jest mega fajny produkt na, na właśnie na karpie. Przez cały sezon wiele naszych, no, teamowiczów, klientów łowi na to z powodzeniem, nie?
Mhm. No dobrze, także myślę, że myślę, że to wszystko y, z tego stanowiska i z tego miejsca chcemy Was bardzo serdecznie zaprosić na Rybomanię i widzimy się.
Tak, do zobaczenia, dzięki.
Jesteśmy na stanowisku Extreme Carp Competition. E, Są to niezwykle klimatyczne zawody. Osobiście uczestniczyłem w nich już dwa razy. Mam nawet pamiątkowe opaski, które również możecie Wy dostać, jeżeli e, będziecie brali w nich udział. A z nami jest organizator zawodów Maciej Mnich. Siemanko.
Cześć, witam wszystkich. Tak jak powiedziałeś, bardzo klimatyczne zawody, bardzo ekstremalne, wyjątkowe, największe zawody karpiowe w Polsce. Przed nami piąta, troszkę jubileuszowa edycja.
Powiedz nam może, jakie zmiany, bo słyszałem tutaj, że te zawody e, cały czas e, rosną. W tym roku troszkę chyba więcej ekip będzie mogło startować lub e, ja- jakie zmiany po prostu?
Okej. Na pewno tak. Jest dodatkowy sektor, czyli dziesięć dodatkowych teamów, ponieważ nasza rywalizacja oprócz tej takiej głównej jest też rywalizacją w sektorach.
Mhm.
Sektory są dziesięcioosobowe, więc doszedł jeden dodatkowy sektor.
Mhm.
W tym roku to będzie już sto dwadzieścia teamów rywalizujących na Zalewie Solińskim. To jest pierwsza taka zmiana, która powoduje, że będzie nas zdecydowanie więcej.
Mhm.
Po drugie, w tym roku <clears throat> dopuściliśmy czwartego zawodnika, jeśli chodzi o udział w teamach wędkujących osób, a więc sto dwadzieścia teamów czteroosobowych to już się robi naprawdę, naprawdę mnóstwo karpiarzy w jednym miejscu podczas jednych bardzo wyjątkowych, ekstremalnych zawodów.
Mhm.
I jeszcze jedna bardzo, bardzo fajna zmiana to to, że w tym roku drużyna, team będzie mogła łowić na sześć kij.
Okej.
Wcześniej to było na cztery kije, od tego roku e, zaczynamy wędkować na sześć kij, co miejmy nadzieję spowoduje, że szczególnie dla drużyn, które są po raz pierwszy albo nie znają tak dobrze Soliny, e, da ten bonus dodatkowy szukania e, większych, e, więcej opcji do e, z, znalezienia tych karpi.
Mhm. Jeżeli chodzi właśnie o te wędki, bardzo dobry pomysł, bo my jak byliśmy, było naprawdę, były miejsca, gdzie chcielibyśmy postawić jeszcze te zestawy, ale brakowało niestety tego kija, dwóch kij, więc bardzo fajnie, więc yy, co nam pozostaje z tego miejsca? Pozostaje nam zaprosić was na, na te zawody, chociaż zapisy już yy, były. Można się jeszcze jakoś dostać?
E, tylko z eliminacji, które w, w Polsce się odby-, odbywają, jest dziesięć eliminacji, w których można się dostać na zawody.
Mhm.
Jest jeszcze kilka tych eliminacji, gdzie można się dopisać.
Mhm.
E, Zapraszamy też serdecznie, żebyście nas śledzili, bo zapisy się już odbyły, jest lista rezerwowych, e, która jest pełna, a ponieważ to będzie taka troszkę jubileuszowa, piąta edycja, bo to już piąty rok, kiedy te zawody się odbywają, więc mm, przygotowaliśmy też dużo nowych atrakcji, które będą niespodzianką, myślę, i dla startujących.
Mhm.
I myślę, że też e, e, uatrakcyjnimy e, tym, którzy będą nas śledzić, czy w social mediach, czy oglądając nasze relacje filmowe.
Mhm.
Więc e, zapraszamy serdecznie wszystkich. Śledźcie, oglądajcie, będzie, myślę, też dużo, dużo zabawy dla tych, którzy faktycznie oglądają. Będzie dużo konkursów i rzeczy do wygrania.
Także zachęcamy do brania udziału we wszystkich eliminacjach. Dzięki, Maciek.
Dzięki, do zobaczenia.
I kiedyś na pewno jeszcze, bo w tym roku niestety mnie zabraknie, ale na pewno jeszcze wrócę na Solinę.
Super, zapraszamy.
Dzięki. Jesteśmy na stanowisku Karpiowego Pucharu. Ze mną Mateusz Lejk, przedstawiciel tych oto zawodów, a przed nami dosyć pokaźna nagroda. Ile tutaj mamy w tej gablotce?
Nic się nie zmienia od samego początku, słuchajcie, witam bardzo serdecznie. dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w gotówce. E, tutaj jeszcze nieprawdziwe, ale na finale trzy razy już można było to e, zaobserwować u nas na e, profila, na social mediach. Przezna- już wypłaciliśmy siedemset pięćdziesiąt tysięcy, teraz będzie okrągły milion.
Także myślę, że nie ma drugich takich zawodów, gdzie jest taka kasa. E, może powiemy po prostu wszystko o tych zawodach. E, ile będzie eliminacji i gdzie odbędzie się e, finał, w którym będzie można zawalczyć o tą właśnie nagrodę.
Tak, słuchajcie, w tym roku my cały czas rośniemy w siłę. W zeszłym roku było czternaście eliminacji, w tym będzie osiemnaście. E, topowe wody w Polsce, komercyjne i nie tylko, też P Z W, takie najlepsze. Staramy się dobierać najlepsze możliwe wody, jakie są, e, żeby e, oprócz tego, że e, ktoś przyjeżdża po kasę, to żeby mógł połowić piękne ryby na fajnych łowiskach, gdzie niekiedy ciężko się dostać. Także dajemy taką możliwość, wybieramy topowe wody, e, także osiemnaście eliminacji i wielki finał na drugiej największej wodzie w Polsce, Jeziorsko. Wielka zagadka, ale też z drugiej strony każdy chyba z karpiarzy w Polsce informacja o tym, że to jest woda, gdzie jest multum ryb. Będzie potrzeba nam trochę szczęścia, przede wszystkim wam łowiącym, żeby trafić akurat w te żerowanie i żeby ryba była, bo to jest ogromny zbiornik. Ale jeżeli to odpali, to naprawdę będą nie, wyniki, których się mało kto spodziewa. Jestem przekonany o tym.
Także bezapelacyjnie można powiedzieć, że są to zawody karpiowe, w których można wygrać po prostu największą kasę. Dzięki bardzo, Mati, i zapraszamy Was chyba na te zawody.
Dziękuję bardzo, zapraszam bardzo serdecznie. Dzięki, Patryk, za odwiedzinki. Porządny gość, porządny kanał. Obserwujcie.
Dzięki.
Dzięki.
Znajdujemy się na stanowisku CarpWars, a z nami Arkadiusz.
Witam serdecznie.
I powiemy tutaj bardziej, Arkadiusz powie o tych zawodach.
Witam Was serdecznie. Słuchajcie, CarpWars to impreza, która ma w tym roku trzecią edycję. Pierwsza edycja była kompletnie inna, była to edycja eliminacyjna. Druga edycja była to jednorazowa impreza, która miała miejsce na Katlow. W tym roku rzuciliśmy się na mega głęboką wodę, jezioro Wytyckie, czterysta hektarów, czterdzieści ekip, nagroda główna czterdzieści tysięcy złotych, nagroda pieniężna oczywiście, a nie nagroda towarowa. czterdzieści drużyn zawalczy, zawalczy dziewiętnastego września na wodzie, która jest mega ciężka. Są tam naprawdę fantastyczne ryby, będzie wspaniała atmosfera. Mamy jeszcze miejsca, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to zapraszamy do, do kontaktu przez stronę carpwars kropka p l albo przez stronę Booking Fish, zakładka zawody. Czego byś chciał jeszcze wiedzieć więcej?
W zasadzie myślę, że powiedziałeś już wszystko, także z tego miejsca e, zapraszamy Was po prostu na te zawody. Dzięki za szybką rozmowę, a my lecimy dalej.
Powodzenia.
Jesteśmy na stanowisku EkoBaits. E, Z nami jeden z przedstawicieli, pan Łukasz. Siemanko.
Cześć, cześć, witam.
E, Co tutaj Łukasz, możemy znaleźć, co tutaj w ogóle się dzieje i przede wszystkim na co łowicie te wszystkie kabany, bo tutaj jak widać za plecami dwa razy Stairs to Hell, raz zwycięstwo w tamtym roku i trzecie miejsce.
Się dzieje? Dwa razy zwycięstwo. Dwa razy już zwycięstwo, tak, tak.
Także dwa razy zwycięstwo. Co tutaj się dzieje na tym stanowisku?
E, Przygotowaliśmy konkurs dla Was. E, Robicie sobie zdjęcie tutaj właśnie, tak jak, tak jak mówimy, z karpiem e, o wadze dwadzieścia pięć kilo osiemset. No i do wygrania jest właśnie taka liczba, e, ta, taka, taka ilość kilogramów kulek oraz sto piwek dla osób dorosłych. Wystarczy zrobić zdjęcie, oznaczyć na Facebooku, e, udostępnić na Facebooku, oznaczyć EkoBaits, no i bierzecie udział w losowaniu e, takiej fajnej nagrody. No poza tym e, stanowisko po drugiej stronie, e, e, chłopaki tam działają, mo- można się dowiedzieć e, wszystkiego o naszych produktach. Zapraszamy, zapraszamy do nas.
Czy na Rybomanii też będzie coś takiego?
Oj, na Rybomanie szykujemy coś jeszcze, coś jeszcze lepszego, tak, tak, ale to już niespodzianka, to zapraszamy na Rybomanię i, i tam zobaczycie.
Także dokładnie tak, zapraszamy na Rybomanię, zapraszamy na stanowisko EkoBaits. Dzięki. Jesteśmy na stanowisku MikBaits, a przed nami Szymon Stasierski, który pokaże Wam ogólną ofertę MikBaitsa i nowości.
Cześć, witam Was serdecznie. Na początku chciałbym Wam powiedzieć, że ten rok będzie troszkę przełomowy w MikBaits, ponieważ dołączą do nas znane osobistości ze świata karpiowego. Także czekajcie, już niebawem będą nowe informacje. A teraz w kwestii przypomnienia, e, najważniejsze nasze produkty. Zaczniemy oczywiście od mniszka lekarskiego, kulka, której nie ma e, żadna karpiowa firma produkująca właśnie przynęty. Ciekawy zapach, miodowy, taki bardzo słodki, kulka w też fajnym kolorze, e, żółtym, takim stonowanym. Także jest to bardzo łowna przynęta u nas w teamie. Najbardziej sprzedająca się przynęta, e, także występuje zarówno w popkach, w aftersach, kulkach zanętowych. Mamy do tego oczywiście dipy, zalewy. Druga propozycja, e, taka również topowa, to jest kulka G dwa. Tutaj mam akurat, e, czekajcie, to nie to. O, G dwa. G dwa to też topowa e, kulka o bardzo wysokiej jakości. To jest topowa, nieco droższa kulka, ale naprawdę warta tutaj e, uwagi i taka pewna kula, którą postawicie. Jeżeli są ryby w łowisku, to z pewnością będzie ta przynęta pobrana. I tutaj też pokazałem akurat kulki w zalewie. Mamy kulki zbalansowane, kulki tonące, zalewy i tak dalej. A co ciekawego z nowości, z nowości mamy w serii Fanatica bardzo e, fajną kulkę łamańca, można powiedzieć, bo krab, anchois, mango, też ciekawy e, zapach. Kulka może nieco szybciej pracująca, także takie pory roku jak wiosna, jak jesień, E, ta kula z pewnością e, zrobi furorę w tym roku i tutaj tak samo jak w pozostałych seriach, kulki w dipie, e, kulki tonące, kulki zbalansowane. E, I co dalej? Pojawiły się również e, duże kulki pop-up. Tutaj z myślą o e, łowiskach bardziej może na południu, bo tam w Polsce tutaj się Czesi akurat dziwią, czemu łowimy na takie małe kulki. Im niżej, że tak powiem, na południu w stronę Balatonu, no to karpiarze używają tam bardzo dużych kul, dlatego MikBaits proponuje też duże rozmiary kulek. Tutaj mamy Mega Dumbbellsa, mamy też kulki trzydzieści milimetrów, a nawet w tym roku pojawiły się tak zwane piłki golfowe, czyli czterdzieści milimetrów. Dodatkowo z nowości pojawiła się kuleczka serii Hunter. Jest to truskawka w zalewie. W zeszłym roku pojawiły się kulki w serii X-Class, też również truskawka. Dosypania. Te serie wychodzą bardzo ekonomicznie. Tutaj za opakowanie też bardzo dobrej jakości macie sto pięćdziesiąt złotych za cztery kilogramy. Wtedy sobie mieszacie te kulki zanętowe plus kulki z lepszej serii i macie fajną mieszankę. Kulki mamy też bardzo szybko pracujące, można sobie pomieszać, wtedy to działa troszkę jak pelet. Szeroka bardzo oferta, staramy się wybrać te produkty, które w Polsce, że tak powiem, sprawdzają się najlepiej. Oglądajcie e, cały czas MikBaits i mam nadzieję, że już niebawem dowiecie się, kto do nas dołączy.
Także tak jak widzicie, na stanowisku MikBaits y, dzieje się i na pewno będzie się działo jeszcze więcej. Z tego miejsca myślę, że możemy Was zaprosić na Rybomanię, y, bo oczywiście na Rybomanii będziecie.
Oczywiście będziemy na Rybomanii, zapraszamy, zrobimy tam fajne akcje, promocje, także wbijajcie w strefie Moonfin MikBaits. Widzimy się już w marcu.
Tak jest.